Urbex to bardzo niebezpieczne zajęcie. Wejście do opuszczonych budynków odbywa się tylko i wyłącznie na własne ryzyko. Bądź świadomy możliwości wypadku, aresztu czy nawet śmierci. Uważaj na siebie i baw się dobrze. Właśnie. Jezu, dzik biegnie. Czy pies jakiś? Wygląda na stare jakieś. I zobaczymy, czy ktoś tam jest. Zastanawiam się, czy to miejsce jest faktycznie opuszczone tak do końca. Czy to są auta ludzi, którzy tak jak ja oglądają sobie to? Czy tutaj faktycznie już nie jest miejsce opuszczone? No zobaczcie, jakie ładne pole. Słoneczko świeci. Idąc sobie wzdłuż płotu, muru, zobaczyłem taką małą jakby kapliczkę. Zobaczcie, to jest Maryja. I jakiś... A, jest krzyżyk. O, i tak się dalej ciągnie ten mur. Mówcie, że to się okaże, że to zwykły cmentarz jest. No i słuchajcie, udało mi się dotrzeć tutaj do miejsca, które widziałem na zdjęciach, ale jak widzę, teren został zaadoptowany. Tutaj mamy widoczne te katakumby rzekome. Po prostu ktoś wykorzystał ten, wykorzystał ten teren pod cmentarz. Więc tutaj z pełnym szacunkiem wejdziemy tutaj na teren i zobaczymy dalej, jak wyglądają te katakumby. Teren tego. Spójrzcie, tutaj mamy cmentarz. Za nami już tam nie będziemy wchodzić oczywiście, no bo to cmentarz, cmentarz. Widocznie teren został do tego za, za... został postawiony cmentarz w tym miejscu. Wykorzystany teren. Bo z tego, co udało mi się wyczytać, to teren jest dosyć tutaj sporny, a właściciel jakiś czas yy, był nieosiągalny. Dosyć ciekawie to wygląda.
To bąk lata. O. Wydaje się, że to jakiś ołtarzyk miał być chyba. O. Jest. O. Latają osy wszędzie. To są jakieś pomieszczenia. Pójdziemy sobie zobaczyć. Spójrzcie, jakie dziwne w ogóle, skąd to się wzięło to wszystko? Kto, na jaki, jaki był, jaka była myśl tego autora? Dziury.
Tutaj miało się znajdować. No, zejdę sobie.
Stąd? Coś nie chciał, żeby było widać. To się znajduje. Tutaj bardzo ucieszyłem, bo zapytałem tych ludzi w okolicy,
Eee, czy to jest opuszczony teren?
tam gdzie była brama, brama wjazdowa,
Jak się okazuje, to opuszczone miejsce.
i mogę tam pójść. Kurczę, mam nadzieję, że nie złapie mi deszcz jakiś, bo szkoda by było. Mury z tyłu za mną. Lecimy zobaczyć. Jedziemy, zobaczymy. Ło, ale chłód. Zobaczcie, jakie są schody na górę, można wejść sobie. Dach. Odpaliłem GoPro, będzie wygodniej nagrywać.
A few moments later.
Mówię, się bałem wejść tam, bo wszedłem cały ten. To mi pani powiedziała.
A pan w katakumbach był pan tam przy basenie?
Byłem, ale są przy cmentarzu. Przy cmentarzu byłem.
A basen?
A może wejdę? Zobaczymy, co tam jest. Może to jest jakieś inne pomieszczenie. O, strasznie gorąco jest. Pomieszczenia to są takie creepy bardzo. Nie mówię, nie szukam to jakieś nawiedzone, bo jak to niektórzy próbują sobie nabijać wyświetlenia takim podejściem. Ale po prostu fajnie to wygląda takim. Mógłbym teraz powiedzieć, że czuję jakby spalone drewno. Obrzędy satanistyczne tu się odbywają. Nie.
<laughs> Yeah, boy.
Słuchajcie, to jest normalny kanał. Nie zamierzam, nie zamierzam wam tutaj farmazonów jakichś opowiadać. Jest to takie dosyć ciekawe miejsce, ale nie jest ono nawiedzone w żaden sposób. Ja nie wierzę w takie bajeczki. Idziemy tutaj śladem ludzi. Śladami. I szukamy tego basenu. Mam nadzieję, że idę dobrą drogą. Poszedłem dobrą, a idę dobrą drogą, okej. Nie.
No! No!
My jesteśmy w tych ruinach. I patrzę, że kurczę, wszędzie latają to. Jestem dosłownie mokry. Jest tak gorąco. Przedzieranie się tutaj teren nie jest łatwe. To mi wygląda dosłownie jak kiedy u mnie w mieście budowali kościół, to podobnie właśnie wyglądało to wszystko, te podstawy parteru pierwszego piętra.
O! Jestem tutaj, gdzie chciałem dotrzeć. Spójrzcie. Basen pośrodku niczego dosłownie. Wszystko ogrodzone grubym murem. Zdaje się tutaj. Wyjdę sobie z drugiej strony, żeby nie wracać się w to samo miejsce. Tak sobie tuptam po tym obiekcie. Ale kurczę, jak to świetnie wygląda, to zobaczcie jakie. Jakbyśmy byli w środku jakiegoś kościoła, podstaw jakiegoś kościoła może. Tak jak ta pani mówiła. Wydaje mi się, że to faktycznie jakieś sanktuarium miało być. Zdaje się, że to miejsce nie jest takie zbytnio, zbyt często uczęszczane na tyle, żeby to zniszczyć. Dlatego nie będę podawać lokalizacji tego miejsca. Przejdziemy się tymi murami. Kurczę, grube mury. Ile to musiało kosztować? No to cyk, zawracamy. Idziemy tak jak szliśmy. Bo tutaj niestety można się łatwo zagubić. Nie będziemy potem łazić po tych wybojach. Robi się ciemno, więc nie ma co robić tutaj sobie problemów. Ciemno już. To wygląda jak no... Kurde, nie mówcie, że znowu zgubiłem drogę. Nie, chyba nie. Słuchajcie, czy ja muszę właśnie odpalić G P S a? Tutaj pusto, już nikogo nie ma. Zostałem sam, zaczyna padać. Już ciężko nas zobaczyć ten obiekt. Powoli idziemy do samochodu. Po ciemku ciężko kręcić, to jest bardzo ciemno. Jakby nie patrzeć, jesteśmy w środku pola.
Jakość może być gorsza tutaj w tym miejscu, za to przepraszam. Ale wiadomo jak jest. Zapadły ciemności. Ja już gotowy do drogi. Jest godzina która? dwudziesta pięćdziesiąt. O, moja kamera. Na dzisiaj przewidywane są ostrzeżenia jakieś.
O burzach gwałtownych. O, coś sobie przebiega, jakieś zwierzątko.
Jezu,
Dzik biegnie. Pies jakiś. Nie wiem, co to było.
widzieliście? Dobra, poczekamy. Trzymajcie się. Przejechałem tamtąd, ale o tym, dlaczego powiem wam za chwilę. I tak jak wam opowiadałem przed chwilą, e, może to będzie przestroga dla wszystkich, którzy urbexują, którzy zwiedzają jakieś obiekty nieznane i takie tereny. E, ledwo co wsiadłem do samochodu. Widzieliście to na nagraniu. Jeżeli będzie widać, to wam to pokażę. Widzieliście, jak próbuję ruszyć i w tym momencie wybiega do mnie jakiś pies, zaczął wokół mojego samochodu biegać. O, z tyłu burza za mną. Widzieliście? Eee, to już a propos burza. Ale ten pies latał wokół mojego samochodu, nie chciał mnie stąd pogonić. Ale się bardzo wystraszyłem. Dobrze, że byłem w samochodzie, bo nie wiadomo, jakby to mogło się skończyć. Takie spotkanie z nieznanym zwierzęciem, dlatego niech to będzie dla was, dla was przestroga, abyście w jakiś sposób się zabezpieczali przed takimi sytuacjami. No i nie robili tego po ciemku, tak jak robię to teraz ja, ale robię to po to, żebyście wy nie musieli. A tymczasem to wszystko na dziś na kanale u Pitmajka. Mam nadzieję, że wam się podobał mój dzisiejszy materiał. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, żeby kanał się rozwijał. Dzięki, że wpadliście i dzięki, że mogliście przeżywać ze mną moje emocje. Przyznam szczerze, przez chwilę zacząłem się bać, ale każdy człowiek się boi czasami. Ważne, żeby umieć sobie poradzić z tym strachem. No cóż, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hej! No i cóż, moja maszyneria już tutaj odpalona.